Posiadanie czworonożnego przyjaciela to przede wszystkim przyjemność, ale jak się okazuje, to również i niemałe obowiązki, zarówno w zakresie wyprowadzania psów na smyczy czy w kagańcu, jak również w zakresie sprzątania nieczystości. Gdzie i jakie artykuły możemy kupić, aby posprzątać po swoich pupilach? Na te pytania postaramy się Państwu dzisiaj odpowiedzieć, odwiedzając jeden ze sklepów zoologicznych. Ten akurat mieści się na osiedlu Kalinowym, a więc zajrzyjmy do środka. Jak widać, możemy tutaj kupić wszystkie rzeczy, co będą potrzebne dla naszych ulubieńców. Witam serdecznie właściciela. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Na pewno znana jest Panu prowadzona ostatnio akcja Odkupiamy Kraków. Czy w ostatnim czasie tutaj do sklepu częściej przychodzą osoby, które potrzebują zakupić artykuły do sprzątania nieczystości po swoich czworonogach?
No, muszę stwierdzić z całą pewnością, że w tej chwili klienci coraz częściej pytają o środki czystości, o torebki. No, niekiedy zaskakuje ich stosunkowo wysoka cena tych produktów, ale pytają coraz częściej.
Jakie zestawy możemy tutaj w sklepie u Pana nabyć, aby posprzątać te nieczystości?
Proszę Panią, możemy zacząć tutaj od przedstawienia takich podstawowych torebek, które są spe- specjalnymi wkładkami papierowymi, które ułatwiają zbieranie nieczystości. Jest to bardzo wygodna torebeczka. Taki zestaw dziesięciu torebek kosztuje dziewięć złotych. Mamy też produkt włoskiej firmy, która, który mocuje się do smyczy automatycznej, ewentualnie do paska, zawierając woreczki foliowe z wkładem zapasowym. Można to też uzupełniać sobie taki wkład. Jest to bardzo praktyczne rozwiązanie. Mamy zawsze przy sobie woreczki, którymi możemy ewentualnie się posługiwać.
Trzecim rozwiązaniem jest taka łopatka, nazywa się to nipy, która jest składana z, z kompletem woreczków. Też nie musimy tutaj, że tak powiem, brudzić sobie rąk, zakłada się woreczek na łopatkę i bardzo bezpiecznie, że tak powiem, usuwamy nieczystość do tego woreczka, po czym wyrzucamy do, do pojemnika odpowiedniego na te odchody.
Które z tych artykułów klienci kupują najczęściej?
No muszę powiedzieć, że no z reguły się kierują ceną, w związku z czym najczęściej sprzedajemy torebeczki, które zawierają, tak jak mówię, dziesięć sztuk w komplecie, jest taki zestaw i, i to najczęściej się sprzedaje.
No właśnie, więc ile według Pana z miesięcznego budżetu właściciel czworonoga musi przeznaczyć na to, aby mieć na cały miesiąc takie właśnie rzeczy?
No ja myślę, że, że sądząc tak orientacyjnie mógłbym ocenić, że około dwudziestu złotych kosztowałoby takie zaopatrzenie się w odpowiednie torebki.
A jeżeli nie stać kogoś na zakup takich zestawów, to jako właściciel sklepu zoologicznego co Pan proponuje?
No uważam, że, że świadomość społeczna rośnie i, i według mnie myślę, że nawet rozwiązanie takie polegające na zabraniu ze sobą nawet podstawowych jakichś woreczków foliowych i, i usuwanie tych nieczystości będzie bardzo korzystne dla nas wszystkich i, i apeluję o to, żeby właśnie tak czynić.
Serdecznie dziękuję. Ja mam nadzieję, że właściciele piesków będą pamiętać o tych obowiązkach, wspomogą nas w tych wszystkich działaniach. Do zobaczenia w kolejnym programie.